Zero twoich zdjęć na jego profilu. Każda zdradzona kobieta zaczynała od zdania: on po prostu ceni prywatność. Ktoś musi ci w końcu powiedzieć: naciśnij tylko plusik, żeby żadne treści o przyciąganiu tego właściwego partnera ci nie uciekły i już mówię, o co chodzi. Widzisz, to ciągle on wrzuca zdjęcia z siłowni, z kolegami, z imprez, ale żadnego z tobą. A gdy pytasz dlaczego, słyszysz, bo cenię prywatność, bo to nasza sprawa, bo nie wszystko musi być w internecie. I co? I ty mu wierzysz. Tłumaczysz go przed koleżankami. On jest taki skryty, on nie lubi się afiszować. Ale dokładnie ten sam facet nie ma żadnego problemu, żeby publikować każdy inny aspekt swojego życia. Każdy. Poza tobą. To nie jest kwestia prywatności. To kwestia tego, kto może zobaczyć te zdjęcia. Kto może zobaczyć, że on jest z tobą. Ukrywanie cię w mediach społecznościowych to klasyczny znak, że coś jest nie tak. Albo nie jest pewny tego związku, albo, i to jest częstszy przypadek, nie chce, żeby inne kobiety wiedziały, że jesteś w jego życiu. Nie oznacza to automatycznie, że cię zdradza. Mm-mm. Ale oznacza, że trzyma otwarte drzwi, że nie zamknął innych opcji. Zasługujesz na kogoś, kto będzie cię pokazywał z dumą, kto nie będzie się wstydził, że jesteście razem. W moim bezpłatnym e-booku Alchemia Przyciągania pokazuję, co zrobić, aby przyciągać mężczyzn gotowych na prawdziwą, jawną relację. Tam masz link, pobierz go teraz i działaj.